Przechodzimy do kolejnego etapu. Mam szybę przed sobą. Jest to szyba grubości czterech milimetrów. Czysta, przeźroczysta, ale takiej nie zamocujemy. I tutaj kolejna, myślę, że fajna rzecz, która powinna Wam się spodobać. Lidce zależało na tym, żeby była szyba, czyli żeby była szyba, ale żeby jej nie było.
Ale jej nie było.
Czyli ma się coś błyszczeć, czyli szyba, ale żeby nie było widać, co jest w środku. Czyli na przykład matowa szyba albo e, pleksa jakaś matowa. Też nie do końca. Chodziło o to, żeby jeszcze coś trochę było jednak widać, co cała.
No bo mogłaby być mleczna szyba. Ale wtedy by było nudno, bo mielibyśmy po prostu sześć prostokątów mleczno-białych.
Dokładnie, po prostu prostokątów, które nie byłyby jakiś dla oka jakimś atrakcyjnym kawałkiem. No i zaczęliśmy szukać, zaczęliśmy szukać w internecie. Trochę czasu spędziła Lidka, później ja też e, gdzieś tam posurfowałem.
No bo pierwszy pomysł, ja tylko ci się wtrącę, pierwszy pomysł to było, żeby wypiaskować te szyby.
No, no, no.
Ale to okazało się dosyć trudne w naszym rejonie i dosyć kosztowne. I też y, tu u nas chodziło o to, żeby szyba była bezpieczna. Zależało nam na tym, żeby przy takiej dużej płaszczyźnie drzwi i przy naszej dwójce dzieci, żeby to było bezpieczne po prostu. W momencie, kiedy jeden drugiego popchnie, to żeby... No bo wiadomo, wypiaskowana szyba musiałaby...
Jak się zbije, to żeby to po prostu nie spadło w całości, tylko żeby gdzieś tam się pokruszyło, czy... Więc są oczywiście szyby bezpieczne, tak zwane, czyli sklejane z dwóch szyb i folia w środku. Wiadomo, że wtedy ta szyba jest dużo grubsza, dużo cięższa. Wtedy całe te drzwi byłyby też masywne.
Co znaleźliśmy? Lidka natrafiła na tak zwane folie mrożone. Ja zacząłem szukać, zacząłem szukać e, jakichś producentów, e, trafiłem na kilka linków e, w internecie i porozsyłałem jakieś zapytania i praktycznie z tych kilku firm e, natrafiłem na firmę trzydzieści sześć Studio, czy też na domenę trzydzieści sześć studio kropka p l i stamtąd uzyskałem chyba najwięcej takich szczegółowych informacji. Zadzwoniłem, porozmawiałem, no i okazało się, że słuchajcie, trafione. Firma była tak pomocna, uda... my tego nigdy nie robiliśmy, a uzyskaliśmy tyle informacji, że myślę, że spokojnie sobie z tym tematem poradzimy. Tak więc przygotowane przeze mną, przeze mnie grafikę wysłaliśmy w pliku. Za parę dni dostałem e, rulon gotowych tych wydruków z, z jeszcze taką formatką testową, żebym sobie spróbował to nałożyć. No i przechodzimy w takim razie do nakładania. Krok pierwszy, mam szybę tutaj już przygotowaną na miejscu. Krok pierwszy, po prostu musimy to wyczyścić i... czyli czyścimy.
Czyli kto czyści?
No ale dalej. Nie no, szybę trzeba wyczyścić, ponieważ na tej stronie będzie ta naklejka i już później jak gdyby no nie będzie możliwości e, wyczyszczenia.
No w sumie chciałam ściągać, ale wystarczy tym papierem i już jest.
Opcję, którą ja wybrałem, żeby nam było łatwiej to nanieść, e, jest to opcja tak zwana naklejki tej mrożonej mlecznej. E, opcja z nakładaniem na mokro i tutaj jakby pomoże w, w, jakby w wyprowadzeniu te, tej wody i powietrza klej, który się nazywa kanalikowy. Po wyczyszczeniu krokiem kolejnym jest, czyli Lidka wyczyściła to płynem do mycia normalne okiem, a krokiem kolejnym będzie drugi pojemnik, tu jest woda z minimalną zawartością tego płynu do mycia szyb. Chodzi o to, żeby teraz to porządnie zlać. Ma być to po prostu mokre i śliskie. Się odsuń, przepraszam.
Nie, lej. Kpa.
Lejemy. Czyli to da nam możliwość korekty. Możemy wtedy tą naklejkę przesuwać w dowolny sposób.
Tu masz płyn do szyb czy Ludwik? Znaczy, czy płyn do mycia naczyń?
Wodę z małą zawartością płynu do mycia szyb.
Szyb.
Dowolnego. E, no i dobra. To zostawię tutaj w pobliżu, ponieważ Krokiem drugim jest, tu jest ta nasza naklejka. Powiem szczerze, nie do końca przemyślałem trochę ten kształt, który tutaj będzie. On utrudni nam trochę działanie. Z tej strony jest jeszcze folia taka dodatkowa transportowa, która przytrzyma część elementów. Prawdopodobnie część z tych elementów jeszcze nam odpadnie. Będziemy musieli to później dodać. I teraz musimy tą naklejkę delikatnie oderwać. Jest dosyć ona spora i w tych miejscach, gdzie jest duża płaszczyzna, to nie jest, nie jest jakiś tam wielki problem, ale jak dojdziemy do środka, to się zaczną schody. I w sumie możemy już sobie gdzieś tam zacząć.
O, mi się to chyba nie dobrze, nie? Czy to jest tu? No właśnie, tak nie ma, mi się rozdarło.
Dobra, okej. Możemy sobie jechać z jednej strony. Możemy sobie gdzieś tam już zacząć to moczyć i wtedy nie będzie się to kleiło też do naszych rąk. No i lecimy dalej. Czyli odrywamy. Bo ten klej oczywiście jest z tej naszej strony. Czekaj, czekaj. Naklejka jest dokładnie wycięta na format szyby, więc nie będziemy musieli później docinać tego gdzieś na samym końcu. No i cóż. O! No właśnie. Widzieliście, teraz nam się to zawinęło i gdyby to nie było spsikane, to już by był problem, ponieważ ta naklejka by się ze sobą normalnie połączyła. No i dobra, nakładamy na szybę. Ona spokojnie sobie teraz jeździ, więc tutaj luz blues. Koniec. <laughs> To jest nasz wzór. Do tego mamy taką szpachelkę z filcem.
Tu mam, tu mam, tu mam. Tu mam.
Czyli teraz cała czynność to jest oczywiście wyciśnięcie tej wody z płynem spod naklejki.
I robimy to od środka na zewnątrz, z każdą stronę. Oczywiście staramy się, no tutaj ten filc pomoże, żeby nie rysować tej naklejki, więc elegancko wyciskamy to. I żeby nie było, ja się tym nie zajmuję zawodowo. Robię to pewnie gdzieś, nie wiem, drugi, może trzeci raz w życiu, a na pewno nie takiej powierzchni, bo gdzieś tam naklejałem sobie jakieś mniejsze szyby.
Ja pierwszy raz patrzę na to. Wcześniej nawet nie patrzyłam. Ale też trzeba postępować dosyć ostrożnie z tą naklejką, żeby tą folią, żeby jej też nie ponaciągać.
No mówię, ten nasz wzorek jest zdecydowanie delikatny. Okej.
Mnie zastanawia tylko jedno, z racji tego, że ja już totalnie nigdy nie miałam z tym styczności. Polaliśmy to wodą, to ma klej, ta naklejka, a w którym momencie ona już będzie na sto procent się trzymać?
Tak, tak, tak. No. Po nie wiem po ilu godzinach dokładnie, ale kiedy woda wyparuje, te resztki wody, wilgoci wyparują z pomiędzy szyby a naklejki, wtedy ten klej zwiąże.
Tu coś mam. Jednak.
No i to wszystko. Właśnie, tutaj coś na przykład było, nie wiem co.
Było, ale już nie widać, nie? Przed chwilą.
No właśnie. Czekaj. Psikniemy sobie, może coś było.
No jest tutaj. <clears throat>
Piasek.
O, czyli masz.
Ziarenko piasku. Wszystko rozprowadzone. Wody nie widać. I to wszystko. Zostawiamy do wyschnięcia i bierzemy następną szybę.
Minęła prawie doba. Sam jestem ciekaw bardzo, jak to wygląda, więc lecimy z odklejaniem. No i odsłania się, myślę, że coś, co doda naprawdę niesamowitego uroku tej szafie. Czyli teraz zrywam tą folię transportową, dzięki której te elementy, które mogłyby wypaść i które są no tak w niektórych miejscach delikatne, że nie byłoby to możliwe bez tej właśnie folii. Odrywamy. Nie ma się co śpieszyć.
Myślę, że bajka, prawda? Rewelacja. Przepięknie zrobione. O, i właśnie słyszeliście moich chłopaków. To jest to. Teraz widzicie wewnętrzną stronę, czyli tą matową, a myślę, że patrząc z drugiej strony, kiedy jeszcze będzie dodatkowo blik na szybie widać, będzie to genialny, genialny efekt. I teoretycznie mógłbym szybę już wkładać, ale wiecie co? Tak myślę, że jeszcze dosłownie kilka kropelek silikonu. To jest góra. Yy, moja szyba jest ułożona wzorkiem w odpowiednią stronę, więc mogę to silikonować ramę i wklejać. Ok, pierwsze listewki przykręcone, pierwsza szyba zamocowana i teraz muszę jeszcze kolejnych pięć tak też wykonać. Wracamy do domu. To miejsce już znacie, widzieliście to w poprzednich odcinkach. Przytargałem to wraz z Litką, ponieważ one, te drzwi, przybrały na masie, myślę, że ponad drugie tyle. I z tych takich delikatnych, filigranowych drzwiczek zrobiły się drzwi, które ciężko było przenieść. Tutaj musieliśmy trochę kombinować, żeby się zmieścić właśnie między lampą, czyli trochę pod ukosem, i dwie osoby naprawdę już są potrzebne, żeby to fajnie tutaj zrobić. Z zawieszeniem nie ma problemu, tak jak wtedy, praktycznie tylko na klik i po ustawieniu gdzieś tutaj tych drzwi już w pobliżu szafy, Litka w sumie zostawienia mnie samego, mogłem sobie poradzić, że tak powiem, z powieszeniem tych drzwi na suwnicy, w kliknięciu się od dołu i to wszystko. I pierwszy mój test taki, kiedy tylko tutaj je e, zamocowałem, Byłem bardzo ciekaw, jak się zmieni właśnie sam system, znaczy samo odczucie jakieś właśnie przy przesuwaniu tych drzwi. I jest po prostu drastyczna różnica. Na plus. Według mnie. Dużo prościej się luzują, dużo swobodniej się luzują z tego domyku, dociągu i sam, samo przesuwanie drzwi nie ma takiego, wiecie, już takiego, takiego skoczka chyboczącego się właśnie, który był wcześniej, tylko teraz, przepraszam, jest to już słychać po prostu, że to już waży swoje. Myślę, że wy również słyszycie, mikrofon jest dosyć blisko, więc Litko, moja droga, co powiesz?
No właśnie, jak już założyłeś te drzwi, to ja może pójdę. E, ja też się bałam tego, co Jarek przed chwilą powiedział, że te drzwi stosunkowo ciężko na początku chodziły i mieliśmy nadzieję z Jarkiem obydwaj, że, że te szyby do, dokładając ciężar, to się powtarzam teraz i tak się stało. Ja generalnie czekałam najbardziej na efekt szyb i tego, co z tej folii, z tego wzoru wyjdzie, jak to będzie wyglądać w tym korytarzu, bo korytarz jest stosunkowo mały, stąd też szafa i drzwi są w odcieniu w jasnym jesionie, nie są barwione. I byłam po prostu bardzo ciekawa, czy ta szafa tym ogromem nie przytłoczy tego korytarza. I, i stąd też był pierwszy pomysł na to, żeby, żeby tu nie było ani lustra, bo lustra to dla mnie też łapki chłopaków i, i ciągłe sprzątanie. A nie chcieliśmy robić zwykłej mlecznej szyby. Zresztą to też w przypadku szyb chyba mówiliśmy, ale ten wzór dodał, no, kropkę nad i postawiliśmy tym, wydaje mi się.
Zrobię jeszcze zdjęcie. To, co też mówiłem w czasie chyba odrywania tych folii transportowych. Dopiero teraz te wzorki nabierają takiego, to jest taki smaczek końcowy, kropka na D. Genialnie to wygląda. Same krawędzie te po laserze, czy to jest chyba laserowo wycinane, zostawiają taki jeszcze rancik. Genialnie, spróbuję zrobić jakieś zdjęcie, żeby to było widać. Oczywiście wtedy też te wszystkie rzeczy, które są w środku szafy, mienią się właśnie w tym miejscu tylko. Genialna sprawa, naprawdę to wygląda rewelacja.
My, my nie mamy tu jeszcze szuflad, y, półek, które od spodu dodadzą jasny odcień i ten wzór, który na dole jest teraz, on jak gdyby niknie trochę, bo jest czarna dziura.
Mhm.
Y, on będzie wybity też przez te jasne fronty jaworowych, znaczy jaworowe jasne fronty, więc to też będzie trochę inaczej.
Tak jest.
I to, co rozmawialiśmy dzisiaj, że nie ma co iść na, na ustępstwa, bo pomysł z y, nie zgrawerowaną szybą, tylko jak, jak spiaskowaną.
Z tą piaskowaną, czy jakoś mrożoną.
Pojawił się na samym początku, ale zgasł w momencie, kiedy okazało się, że to są ogromne koszty, duże przedsięwzięcie, tego nam tutaj nikt na miejscu nie zrobi i tak troszeczkę podcięło nam to skrzydła, ale ja...
Ja w pewnym momencie chciałem już powiedzieć, wiecie co, Lidka, znaczy wiesz co Lidka, dajmy sobie spokój. Załóżmy jakąś, nie wiem, mleczną szybę czy coś, po prostu zakończmy ten temat.
Żeby już ta szafa stała i zakończyć temat, no.
I wtedy faktycznie gdzieś tam fuksem trafiliśmy na tą, Lidka trafiła na tą folię mrożoną i
Jarek doszukał, znalazł film, gdzie ktoś pokazuje, jak to proste jest do wykonania i nagle zapaliło się światełko w tunelu i teraz cieszę się, że tak się stało, bo gdyby to była mleczna szyba bez tego wzorku, mimo że on jest taki minimalny, to byłaby ta szafa bardzo zwykła. A on, przynajmniej takie jest moje odczucie, może wy stwierdzicie, że przesadzamy, ale to też w realu, w rzeczywistości wygląda zupełnie inaczej i uwierzcie mi, że wygląda bardzo to delikatnie, subtelnie i ta szafa też przez ten wzorek stała się nie taka ogromna i taka ciężka, tylko on ją tak wygładził, czy... czy...
nie odpuszczajcie. Takie, tak bym to podsumował.
No właśnie, to, to było moje przesłanie właśnie, bo nie skończyłam.
Właśnie. Nie odpuszczajcie, że ten projekt, który gdzieś tam sobie wymyślicie, nie idźcie na łatwiznę, poszukajcie, poszukajcie i żeby zrobić to tak faktycznie, jak chcieliście w pierwowzorze, a nie żeby nie iść po prostu na skróty.
Zawsze pierwszy jest najlepszy. Ja jestem zachwycona, że szafa jest, aczkolwiek w takich momentach zawsze pojawia się znowu minimalny niedosyt, który mówi, no jeszcze fajnie, gdyby były już szuflady, gdybym ja mogła popakować wszystkie buciki, szaliki i tak dalej. Ale ja wiem, że to jest kwestia czasu i z racji tego, że tam nam stoją w warsztacie płyty oparte, to myślę, że to się pojawi na czasie, chociaż najpierw muszą się pojawić kobyłki, bo tam nas ktoś odstrzeli <laughs> na, na portalu, więc ja więcej nic nie mam do dodania.
Płyta już jest, tak jest, już yy... ja jestem zadowolony. Myślę, że w stu procentach, naprawdę w stu procentach, nie dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko w stu procentach ten pierwszy projekt, który gdzieś tam się pojawił u nas na kartce, jest to wykonane i do zobaczenia w kolejnych filmach.
Do zobaczenia.
Kończ. Cześć.